Pięknie. Co? Ale piękny.
Zobacz z drugiej strony.
O, żeż ty. No. Czadzie. Pali gumę. Aj, ognia, kur. To się ciekawe maszyny są.
Piękne, nie?
No. Tu bez kasków można jeździć. O, proszę. Jaka maszyna.
Tam ktoś kurwa gumę pali, nie? Zobacz.
Następny jara gumę. No ten sam, <laughs> gościu, opony zaraz nie będzie miał. Pewnie ma w zapasie gdzieś.
Ja pierdolę.
Co?
Fajne maszynki.
Człowieku. Ledy.
Może zaparkujemy tutaj między nimi.
<laughs> Chłopaki se rowerami zaparkują, mówią.
Ładne, ładne.
No nieźle, nieźle. Następni jadą. O, o! Ekstra!
Ty, to Jola, to tu są dwa.
Normalnie gębę mnie zamyka, zamyka. Jeszcze nie widziałem czegoś takiego. O, kurde. Patrzcie na to. Ale maszyna. Rafał!
Kurde, z przyczepką. C C C P! Ale jaka wygoda dla pasażera! Człowiek. Luksus.
Ty nie patrz na pasażera, ty patrz na siebie.
<laughs> No tak, w sumie tak, nie?
Pasażer. Hello.
<laughs>
Ty musisz patrzeć na siebie.
Żeby wygodnie było jechać trzysta kilometrów. O kurcze.
I no ty mówisz, że są te kurwa takie...
Już trochę ciemno, może być, kurde, śnieżyć. Ale warto pokazać.
Ale kozackie są, nie?
No to już jest wypas, to już jest taki wypas, że... Golf Stalewiaka się
Ale te mają dwieście dwadzieścia, nie?
Sławek, tam zobacz, jakie mają wydechy te panowie w ogóle.
chowa. Ten? O kurcze, Rafał, patrz tu! Ja to widziałem chyba dzisiaj. <laughs> Jak tir.
Przecież to jest jak samochód.
Jak tir. Przecież ile to musi ważyć?
Skąd?
Ale to jest Honda.
Mrągowo?
Nie, to jest Honda Goldwing, no.
A gdzie jest rejestracja normalna? Może...
Ale to maszyna, co?
Ej, patrz, go, GoPro.
Nie?
A, już to komputer już cały, nie? Tak, moi przesympatyczni widzowie.
I to samochód chyba już przerobione, czy nie?
No już nie da się opisać. Sorry za jakość, bo już się ciemno robi. To już jest trójkołowiec, no brak słów.
Taki samochód.
No ale coś pięknego, szacun.
A to ma też dwieście dwadzieścia, nie?
A takie, Rafał, pojemnościowo te maszyny?
No i tam też mają tysiąc pięćset.
Z tysiąc pięćset pojemności.
No.
No.
Dotykaj! Nie wolno dotykać.
O kurcze, kolejny wypas, Rafał. Zobacz na to, tylko tu chyba dziecko można wozić.
Kurwa, weź siostry.
Ten piękny.
Ale jest piękny.
A tam moje dziobaski. No nic, zlot pewnie kolejny za, ty, za rok. To jest chyba dwunasty albo trzynasty zlot w, w Karpaczu, także tutaj jest coraz więcej maszyn. Oni od dwóch dni się zjeżdżają, nie dają nam spać w nocy, także taka prośba do was, nie gazujcie w nocy. Ja wiem, że macie zajebiste maszyny, musicie dać piz, ale o pierwszej w nocy denerwować na polu namiotowym, no dajcie żyć. Ciekawe, czy obejrzy ktoś z was, kto tutaj był, ten film w ogóle. Mam nadzieję, że ktoś sobie zobaczy.
Także zaraz kończę, bo wy sami widzicie, że jakość się po prostu... No ciemno się robi, no, no nic nie poradzimy na to, trochę późno przyszłem, przyszedłem. Zobaczcie na przykład tego jeszcze. W ogóle z sześćdziesięciu klatek tutaj ze trzy cztery filmy ostatnio są w trzydziestu klatkach, bo w sześćdziesięciu klatkach widać strasznie pikselozę, a w trzydziestu w miarę jeszcze chodzi. No coś pięknego, to jest po prostu nie do opisania, jeszcze nigdy w życiu nie byłem na takim zlocie motorów. Uuu, szok. Dobry! Co to ma być?